Największą dla mnie wartością kursu jest jego kompleksowość i nabycie umiejętności praktycznego zastosowania zdobytej wiedzy już na poziomie projektu końcowego. Za niezwykle cenne uważam również poruszenie szerokiego spektrum tematów, które pozwalają mi zrozumieć świat AI niemalże z każdej możliwej strony, a także wyposażenie nas w narzędzia umożliwiające dość sprawne poruszanie się w tym nowym świecie. W kursie najbardziej podoba mi się wielość i różnorodność materiałów, ale przede wszystkim jego ogromna intensywność. Bo trzeba powiedzieć to otwarcie, że ten kurs nie wkrada się tak nieśmiało w Twoje życie, tylko wchodzi w nie z pełnym impetem i sprawia, że nagle wszystko, ale dosłownie wszystko zaczyna kręcić się wokół AI. I to mi się bardzo podoba. Już na etapie kursu widzę cały szereg zastosowań AI w mojej obecnej branży, czyli w branży kultury. Wbrew powszechnym przekonaniom uważam, że te dziedziny wcale się nie wykluczają, wręcz przeciwnie, widzę możliwość, by szły one w parze. Kurs przede wszystkim otworzył mi głowę i sprawił, że stałam się bardziej świadomym użytkownikiem internetu i zaczęłam dostrzegać coraz szersze zastosowanie sztucznej inteligencji w otaczającym mnie świecie. Oczywiście wyposażył mnie w nową i uporządkował moją dotychczasową wiedzę na temat AI, ale pozwolił mi też spojrzeć na ten temat o wiele bardziej wszechstronnie. No a wielokrotne zapewnienia Marii, że to wszystko jest bajecznie proste, <laughs> sprawiły, że poniekąd sama zaczęłam w to wierzyć. A dzięki kursowi Elephant AI Pro i moim studiom podyplomowym Business AI Zarządzanie projektami sztucznej inteligencji już za kilka tygodni rozpocznę nową pracę związaną z popularyzacją wiedzy o AI, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Moją pasją są muzyka i tańce swingowe. Od wielu lat tańczę Lindy Hop, Charlestona i Collegiate Shag. Uwielbiam też uczyć się nowych rzeczy, czytać książki i słuchać dobrej muzyki. Gram też na skrzypcach, fortepianie, no i od kilku miesięcy stawiam pierwsze kroki w grze na flecie. Nazywam się Ewa Chamczyk i jestem muzykologiem. Od 10 lat pracuję w branży kulturalnej w wiodących polskich instytucjach muzycznych, a pracę zawodową od pewnego czasu łączę ze studiami doktoranckimi i lada moment będę bronić moją pracę doktorską z muzykologii.